No i zresztą pojechałeś popodróżować, nie? Więc nawet jak się zgubisz, być może zgubisz się w jakimś mega ciekawym miejscu.
Wiesz, może poznam kogoś ciekawego. Tu zaraz ktoś zobaczy, że zaplątał się jakiś turysta, to zaraz zagada, to sobie z kimś porozmawiasz. A po co tu jesteś? Co tu robisz? Może ktoś cię zaprosi do domu, może ktoś cię zaprosi na herbatkę. Cokolwiek, wiesz, no to jest właśnie to jest to, że nigdy nie wiesz, co cię tam spotka, bo tym się moim zdaniem różni podróżowanie od takiego zorganizowanego wyjazdu, gdzie po prostu ty jesteś jakby, nie wiem, idziesz, kupujesz wycieczkę. Jedziesz sobie powiedzmy do, nie wiem, strzelam teraz, na, na Zanzibar. I, I to jest jakby taka różnica, że tam się dzieją takie magiczne rzeczy, o których, no w sensie poznawanie tych ludzi, tego, czego możesz doświadczyć, jakby gdzie cię to może zaprowadzić, jak dziwnych i specyficznych ludzi jesteś w stanie poznać, a nie doświadczysz tego z reguły, będąc w takim po prostu, wiesz, hotelu, gdzie cię zawiozą i, i będziesz na przykład w Egipcie, ale będzie dziewięćdziesiąt procent Polaków.
Jakie magiczne rzeczy?
To są po prostu inne doznania, jadąc tak, jak jadąc do takiego po prostu hotelu, gdzie wszystko masz zaplanowane i ja do tego piję, że to jest piękne, że ilu ludzi jesteś w stanie poznać i jakby nauczyć się czegoś nowego. To jest bardzo fajne.
Ty jedziesz eksplorować i szukać jakichś rozwiązań, o których nawet nie wiesz. Tak właściwie to jest mega dużo zmęczenia.
To czy